Judy, spójrz, jaka piękna syrenka. Chcę być taka jak ona. Ha, nigdy nie będziesz taka jak ona, Lilian. Daj mi ten plakat. Nie, oddawaj. O nie. O nie, porwałyśmy go. Gdzie my jesteśmy? Witamy w wyzwaniu. Tutaj zmienicie się z syrenek kujonek w popularne syrenki. Zaczniemy od twarzy. Super! Mam specjalną piankę do twarzy. Dzięki niej pozbędę się wszystkich pryszczy. Wow, znikają na moich oczach. Yy, Lilian, spróbuj nałożyć więcej pianki, a nie tylko trochę. O, tak lepiej. No dalej, śmiało. Posmaruj nią całą twarz. Do przodu, szybciej. Yy, jesteś pewna? Dobrze, spróbujmy. Ale dużo piany. Yy, nic nie widzę. Jak mam to wszystko zmyć? O, ręcznik. Dziękuję, Judy. Wycieramy twarz. Gotowe. Fuj, nie potrzebuję brudnego ręcznika. Fuj. O rany, moja twarz stała się taka gładka i piękna. Judy, a ty co robisz? Yy, próbuję zdjąć aparat z zębów. To nie jest takie łatwe. Pomogę ci. Będziemy potrzebować magnesu. Jest bardzo mocny. Patrz. O, udało się. O rany, twoje zęby. Yy, nie martw się. Yy, oto twoje zęby. O, dziękuję. Super. Mam teraz piękny uśmiech. Teraz wyrwiemy pęsetą zbędne włoski między brwiami. Ała! To boli. I tak każdy włosek. Nie, to za długo. Wymyśliłam lifehack. Użyjemy dużo penset i taśmy klejącej. Sklejamy pensety razem i mamy gigantyczną, wielofunkcyjną pensetę. Teraz pozbędziemy się wszystkich włosków naraz. Super! To bolało, ale mam teraz piękne brwi. O nie! Nie zrobimy tego z moimi wąsami! A! Ej, moja penseta! Trzeba coś wymyśleć dla Lilian. Wiem, mam galaretkę o smaku coli. Lilian jej spróbuje i na bank się ubrudzi. A galaretka jest taka lepka. Lilian, spróbuj! Ej, jasne, uwielbiam taką galaretkę. Tak, trzeba ją wycisnąć. Tak, jest o wiele lepiej. Ale dobra. Trzeba troszkę poczekać, aż galaretka znajdzie się na wąsach Lilian. O, gotowe! Ale się pobrudziłaś wokół ust. Pomogę ci. Mam chusteczkę. Chwilka. I ciągniemy. O nie! Wyrwałaś mi wąsy! Wow, to było tak szybko. Nawet nie zauważyłam. Dziękuję, Judy. Szkoda, że moje zęby nie wyglądają tak ładnie jak twoje. Trzeba to naprawić. Bierzemy szczoteczkę elektryczną. Ech, to nie pomoże. Potrzebujemy czegoś mocniejszego. To co innego. Nakładamy pastę. O tak. Gotowe.
I szorujemy. Eo, twoja pasta lata wszędzie, Lilian. Moje zęby stały się takie białe. Są piękne. Oceńmy Lilian przed i po metamorfozie. Stała się taką uroczą syrenką. A oto Judy przed i po. Cudownie. Jedna kłódka już za wami. Pora na kolejny etap. Super. Lecimy dalej. Co teraz? O, makijaż. Super. Uwielbiam makijaż. Weźmy od razu kilka różnych kolorów. Nakładamy na policzki. Aha, będę miała prawdziwy syreni makijaż. Trochę więcej zieleni. Będę wyglądać tak ładnie. I gotowe. Judy, a ty co wymyśliłaś? Naciągamy siateczkowe rajstopy na twarz. Teraz nakładamy trochę różu. Więcej. Na policzki. I czoło. Gotowe. I teraz zobaczmy rezultat. Zdejmujemy rajstopy. Voila! Wyszedł nam piękny wzór. Ale super! A ja? Racja, mam specjalny gadżet do kresek. Narysuję sobie piękne kreski. Mmm, ale łatwo tak się rysuje. Super! Judy, a teraz co zrobisz? Zrobię makijaż oczu. Będą różowe. To mój ulubiony kolor. A teraz narysujemy brwi. Użyjemy palców. O, masz specjalny gadżet. Świetnie, daj mi go. Przykładamy i malujemy. Mam teraz takie piękne i kolorowe brwi. Jeszcze szminka na usta. Świetnie. Patrzcie, jaki piękny kolor. Wow, znalazłam brokat. Też go użyjemy. Ale ładnie. Wyglądam świetnie. Lilian, skończyłaś już? Prawie. Jeszcze poprawię usta. Teraz chcę zająć się diamencikami. O tak. A ja mam brokat. Teraz moja twarz będzie błyszczeć. Jest taki ładny. Chciałabym go spróbować. Chyba nikt nie ma nic przeciwko. I tak. Próbujemy. Ojej, ale ochyda. Nie trzeba tego jeść.
O rany, Judy, a ty jak zwykle. O, zupełnie zapomniałam o diamencikach. Tak, zobaczmy. Wow, ale ładnie. A ja postanowiłam pomalować szyję i policzki. Wow, Lilian, wyglądasz rewelacyjnie. A ja mam pewien pomysł. Piękna syrenka powinna mieć piękne włosy. Użyjemy różowego szamponu. Jest idealny. Zanurzamy w nim warkocze. O rety, Judy, twoje włosy! Tak, mam teraz piękne różowe włosy. Spójrz na to, Lilian. Są piękne. Zaraz kichnę. O rany, moje włosy zrobiły się fioletowe. Teraz też mam piękną fryzurę. Rzućmy okiem na Judy przed i po. Jesteś nie do poznania. A to jest Lilian przed i po. Wyglądasz na sto punktów. Przechodzimy dalej. Co nam zostało? A, ubranie. To świetnie. Uwielbiam się przebierać. O, co się dzieje? Tyle pięknych ubrań. Super. I jak? Nie pasuje. Jednorożec? Ale ja jestem syreną, a nie wampirem. A może policjant? Nie za dobrze. Czy ta broda mi pasuje? Nie bardzo. Ostatnia stylizacja? Tak, idealnie. Trzeba znaleźć coś, co będzie pasować. Ja znalazłam swój look od razu. To wygląda świetnie. Przekonajcie się sami. Mi się podoba. Ale ja jestem lepsza. Mój różowy strój jest wspaniały. Dziewczyny, obie wyglądacie świetnie. Otworzyłyście drzwi i przeszłyście wyzwanie. Wracajcie do klasy. Udało się wam. Jesteście teraz najpiękniejszymi i najpopularniejszymi syrenkami w szkole. Lilian, to twój plakat. Weź go. Dzięki, Judy, ale już go nie potrzebuję, bo teraz to my jesteśmy najpiękniejszymi i najfajniejszymi syrenkami. Jeśli spodobało ci się nasze wideo, to daj nam lajka i koniecznie subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!